Dziś w Regionalnym Ośrodku Debaty Międzynarodowej w Olsztynie w 40. rocznicę powstania Niezależnego Samorządu Związku Zawodowego Solidarność o początkach związku w regionie warmińsko-mazurskim porozmawiamy z panami Wojciechem Ciesielskim i Markiem Przybyszem. Współprowadzącym debatę będzie Kazimierz Jędrzej Wosiek, pracownik zarządu regionu Solidarność w Olsztynie w 1981 roku, od lat dokumentujący historię związku.
A wraz ze mną będzie prowadziła debatę pani Justyna Salmanowicz, konsultant w Regionalnym Ośrodku Badań Międzynarodowych w Olsztynie.
Jesteście panowie przedstawicielami różnych środowisk tworzących ruch Solidarności na terenie naszego regionu. Prosimy o przedstawienie się i podanie, w jakich zakładach, środowiskach panowie pracowali w sierpniu, wrześniu 1980 roku.
Nazywam się Marek Przybysz. W 1980 roku byłem pracownikiem Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej w Olsztynie.
Wojciech Ciesielski. W tamtym 80 roku wcześniej byłem nauczycielem akademickim, pracowałem w Wyższej Szkole Pedagogicznej, wcześniej w Wyższej Szkole Nauczycielskiej i w Zakładzie Kształcenia Nauczycieli.
To może tak, to bo panowie się przedstawili, byśmy zaczęli teraz, pani Justyna.
Także jak wyglądało tworzenie Solidarności w waszych zakładach, jaki był stosunek pracowników i jaki dyrekcji? Czy były próby nacisku na was jako pracowników? Ilu pracowników zapisało się do nowego związku zawodowego? Proszę pana.
Jeżeli chodzi o Wojewódzkie Przedsiębiorstwo Energetyki Cieplnej, no to mieliśmy specyficzną strukturę, bo posiadaliśmy 17 zakładów terenowych.
To było wtedy wojewódzkie przedsiębiorstwo.
To było wówczas wojewódzkie, dlatego mówię WPEC, bo to wojewódzkie przedsiębiorstwo było. I przyznam, że dotarcie, no bo musieliśmy dotrzeć do tych 17 zakładów, mając już dokumenty, jakie do nas dotarły, żeby zakładać komitety założycielskie. No poszło nam to w miarę sprawnie, bo w tych 17 potworzyły się komitety. Pod koniec roku, przełom listopada, połowa listopada odbyły się walne zebranie delegatów komitetów założycielskich, gdzie wybrano pierwszą komisję zakładową całego WPEC-u Solidarności. WPEC w tamtym okresie, jak ja dobrze pamiętam, liczył w granicach 760 pracowników, z czego do związku, no biorąc nawet matematycznie, to zapisało się w granicach do 350 osób. Trzeba brać pod uwagę, że w tamtym okresie jeszcze część pracowników była niezdecydowanych ze względu na to, no, pozostali w CRZZ jeszcze tym starym.
Natomiast czy naciski ze strony dyrekcji były? Jak ja dobrze pamiętam, silnych nacisków nie było. Natomiast co było zadziwiające, była straszna walka małej grupy ludzi o przejęcie przywództwa, jeżeli chodzi o pierwsze wybory w Solidarności. I to była walka na tyle skuteczna i ciekawa, że skończyło się to po wyborach, bo w marcu 1981 roku już jeden z tych przywódców został wykluczony z MKZ-u Olsztyńskiego i całkowicie pozbawiony członkostwa w Solidarności tej Wojewódzkiego Przedsiębiorstwa Energetyki Cieplnej. No, po latach wyszło to, co będziemy sobie mieli ewentualnie okazję porozmawiać przy stanie wojennym i powiedzmy tych dalszych, dalszych losach po 1989 roku.
Ale nastawienie pracowników wynikało takie było pozytywne, z chęcią się zapisywali, wiązali nadzieję.
Jeżeli nam się udało w 17 zakładach, które mieliśmy, stworzyć organizacje związkowe, to siłą rzeczy no, trzeba brać pod uwagę, że część była ludzi również powiązana w jakimś stopniu z dyrekcją. Oni uzależniali swoją pracę od, powiedzmy, stanowiska jeszcze w tamtym okresie od tego bytu. Część była w CRZZ, które też wtedy zaczęły działać jak gdyby w kierunku pracodawców. Także uważam, że jak na tamten okres ta ilość członków związku, którą pozyskaliśmy, była zadowalająca.
To pozwolę teraz zadać pytanie Wojtkowi Ciesielskiemu, dlatego że pytaliśmy się o zakład pracy, bo to jest bardzo ciekawe, jak w pojedynczych zakładach wyglądało, ale sytuacja zupełnie inaczej wyglądała w województwie. To właśnie tu, w naszym województwie, też padły te sławetne słowa z ust pierwszego sekretarza Komitetu Wojewódzkiego Edmunda Wojnowskiego, że pierwej mu kaktus wyrośnie na dłoni, niż w jego województwie, czy to w województwie olsztyńskim powstanie nowy związek.
Może ja powiem tak, że sierpień, ja tkwiłem w specyficznym środowisku, bo uczeni mają kontakty między sobą. Myśmy z Wrocławia dostawali różne materiały, jak powstała opozycja formalna. W Olsztynie nie było struktur zorganizowanych. Natomiast tak jak nasz kolega Lech Pilecki był związany z KOR-em, placówka, prawda, biuletyn KSS KOR, z Wrocławia przychodziły biuletyny, więc to krążyło, plus literatura. Ale to po cichu jeden drugiemu przekazywał. Atmosfera była paskudna już maj, czerwiec. Proszę pamiętać, że był kryzys. Nic nie było. I takie teksty typu Jeść na Bałtycką rzucili 16-kartkowe po dwa na głowę, to przecież włos się jeży dzisiaj.
I słowem, gdybym miał podsumować ten okres, chociażby cały, od początku, cały 80. czy wcześniej, 79., to bym powiedział, że słowem kluczem do tego systemu, to co się działo, było załatw mi. Nikt nie mówił idź kup mi, tylko idź załatw mi gazetę w kiosku, załatw, idź kup gazetę. To było słowo klucz. To był horror, nie? Wiesz, wszędzie dojścia, znajomości, niczego nie dostałeś. Podstawowych. A tu nagle co zaczyna się gdzieś. Pamiętacie jeszcze trzeba o jednym. Ludzie, już nie pamiętają, ludzie słuchali Wolnej Europy, Głosu Ameryki, Radio France Internationale. To czasami było tak fajnie, jak się szło koło bloku, słuchać było zagłuszarka w Lidzbarku działała i słychać było terkotanie, to znaczy, że słuchają Wolnej Europy. I tak się mówiło, coś się dzieje. Była potworna kontrpropaganda. W momencie, kiedy powstał TKN, kiedy powstał KSS KOR, to była koszmarna propaganda, wiesz, ówczesnych władz, nie? To było wszędzie. I teraz nagle strajki, przestoje w pracy, prawda, o Lubinie w ogóle się nie mówiło, to były początki, ale myśmy, wiesz, na słuchu wiedzieli, co się dzieje. Doszło do takiej sytuacji kapitalnych sierpień. Moje sąsiadki, gdzie biegały z karteczkami, przepisywały teksty piosenek emitowanych wtedy Radio Wolna Europa. Ja zachowałem te karteczki, są na wystawie. No, ludzie słuchali i szybko zapisywali, później sobie śpiewali, to dzisiaj było niemożliwe, nie? I były takie emocje duże u wszystkich.
No ale nastawienie władz,
Nie dlatego, że i był problem, było potwornie negatywne. To była tak kontrpropaganda, że powiem, że kiedy myśmy powstały związek, na przykład myśmy tutaj początkowo myśleli, że wszystkie uczelnie, a pamiętać trzeba, że we wrześniu uczelnie nie pracują, bo przecież to jest jeszcze czas wolny. Ja kombinowałem. Spotkaliśmy się w trójkę na Starówce, co robić, a nie ma pracowników. Trzeba czekać, aż wrócą. No, połowa września już są. I wtedy myśmy się spotkali, ja Jasia Kaczyńskiego zastępowałem Związek Nauczycielstwa, mogłem zwołać zebranie na Wydziale Humanistycznym. Przyszły wszystkie wydziały informacyjnie i oto powstał, tu mam dokument, który się na szczęście zachował, jak to wyglądało dzisiaj i jakie dokumenty myśmy musieli złożyć, dlatego że w styczniu porządkowaliśmy dokumentację MKZ-u i wszystkie komisje, które już działały, jak to zwykle. Nikt nie pamiętał, żeby dokumenty złożyć, papiery i we wrześniu dziewięcioliterowiec, czyli powstał w kraju Związek Zawodowy, Niezależny Samorządny Związek Zawodowy Pracowników Nauki, Techniki i Oświaty.
czyli na uczelni już powstawał, a czy mieliście...
No i sygnał z Wrocławia, my jedziemy do Gdańska. I my wtedy decyzja, jedziemy. Pojechałem z tymi dokumentami, które tutaj mam przed sobą. Pojechaliśmy, ja mam do dzisiaj kalendarzyk, gdzie mam jechać. Gdańsk, Rzecz, Hotel Morski, Grunwaldzka 103. Przyjeżdżamy tam, atmosfera jest niesamowita. Dla nas to było zupełnie obce.
Pan Wojtek pamięta te wszystkie czasy, jakby to dzisiaj było, dlatego tak nie przerywamy, przepraszam.
Wiesz, i muszę powiedzieć, że ten, ale to była atmosfera nieprawdopodobna. Wracamy, a tu popłoch. Wiesz, założyliśmy komitet założycielski.
Jedziemy do Gdańska. W momencie, jak się ludzie dowiedzieli, że zarejestrowaliśmy już w powstającym MKZ-cie, to się komitet strajkowy przekształcał, tu mam statut, który musiałem sobie obić oryginalny, to 1/3 natychmiast wycofała się z potrącenia składek ze strachu. W Gazecie Olsztyńskiej i we wszystkich mediach przeczytało, jakieś niezależne tak zwane dyrektorskie związki powstawały, niezależne. Natomiast tu w Radzie, prawda, korowskie, wałęsowskie to jest największa, ludzie, wiesz, to jak wilkiem w bajkach straszyli ludzi tymi korowskimi, wałęsowskimi związkami. I ludzie się od razu 1/3 wypisała. Ja znam przynajmniej 15 zakładów, gdzie w momencie, kiedy przystąpili do MKZ-u, to się 1/3, połowa założycielski, grupujący wszystkie komisje, bo 17 września
MKZ to jest Międzyzakładowy Komitet Założycielski. I te prace trwały tak we wrześniu praktycznie.
to początek był. W MKZ formalnie w Olsztynie powstał 29 września.
Mamy rocznicę.
Byłem na tym zebraniu, było wtedy, sam pisałem, było 25 upoważnionych przedstawicieli z całego regionu.
Jutro będziemy mieli.
Garstka. Powstał wtedy MKZ, ja protokołowałem, do dzisiaj mam notatki swoje, to strzelał.
Czy przedsiębiorstwa, czy zakłady pracy, tak jak w przypadku WPC-u, kiedy się dołączyło do tego MKZ-u?
I co się stało? Różnie.
Bo to takie ciekawe ciało powstało.
Październik. Tak.
Bo właśnie Wojtek mówił o...
Jeżeli chodzi o WPC, to my mamy z Komisji Krajowej udokumentowane, że WPC Olsztyński został zarejestrowany na terenie województwa olsztyńskiego jako 9. Komisja Zakładowa.
Aha. I dołączyliście się do tego wojewódzkiego, do MKZ-u.
Tak, tak, do MKZ-u oczywiście.
Do MKZ-u. No i oddelegowani byli pracownicy, na przykład dostaliście pomieszczenie dla komisji zakładowej, dostaliście.
Tak, tak.
I nie było takiego jakiegoś... Chodzi mi o ten nacisk, bo Wojtek tak mówił o tym czerwonym województwie, tak jak mówili.
A może zapytam, że które z tych wydarzeń tu właśnie w Olsztynie z 16 miesięcy legalnego działania Solidarności do okresu do stanu wojennego najbardziej utkwiło panom w pamięci?
Straszne były.
I poproszę też pana Kazimierza o przypomnienie kilku najbardziej charakterystycznych momentów.
Wiem, że to jest zadanie ponad naszą miarę, bo to nie jest tak, że ja pozwoliłem sobie tu z panią Justyną ustalić parę takich szczegółów z historii właśnie 16 miesięcy.
Tak,
Mhm.
Te najważniejsze wydania olsztyńskie w Olsztynie. I które wam się tak najbardziej dzisiaj po tych 40 latach, jak myślicie, które najbardziej utkwiło? Może inne, ja pozwolę sobie parę takich przeczytać. Czy to takie najważniejsze wydarzenie to było te pierwsze wspólne spotkanie Komisji Zakładowych, które się odbyło we wrześniu 80 roku, apogeum przypadło akurat 29 września w STB-rze, gdy wybrano prezydium.
tak, powstał MKZ.
Czy takim najważniejszym wydarzeniem była sprawa Wojnowskiego, To była sprawa o malwersację, o nadużycia i to napięta sytuacja w regionie, to był ten okres luty, marzec 1981 roku. Czy wydarzenia bydgoskie, reperkusje wydarzeń bydgoskich, no przecież przeniosły się na nas, to było ogólnopolskie.
Ogólnopolski, tak.
Czy tym takim najważniejszym wydarzeniem było pierwsze walne zebranie delegatów, które odbyło się w Kortowie w czerwcu? Czy to był strajk w OZ-Grafie? Wydarzenie, konsekwencja Dni bez pracy, no tu wielki strajk w zakładach graficznych.
To było nowe.
Czy poświęcenie sztandaru połączone z dożynkami i z mszą świętą odprawianą przez ówczesnego prymasa Polski Józefa
Glempa, tak.
To organizowałem.
Glempa? Czy jakieś inne wydarzenia? Czy co tak najbardziej, jakbyśmy mieli tak podsumować, co było takim największym wydarzeniem, które tak utkwiło w pamięci do dzisiaj?
Chronologicznie jadąc, bo to jednak
Ja wiem,
To się tak.
w czasie biorąc, to rzeczywiście sprawa Wojnowskiego wzbudziła wielkie emocje ze względu na to, że to był jak gdyby pierwszy atak tej strony solidarnościowej na sekretarza partii.
Każde z nich była formalny w Polsce.
No to było ewenement taki, że to...
on był wtedy posłem? Był. Był nawet posłem chyba też.
I to w tym momencie, kiedy ta sytuacja się ukazała, bo to zaczęło się od jego domku wybudowanego nielegalnie tam na działce jakiejś tam, tak, i to był ten pierwszy moment.
I hotelu Woki.
Druga sprawa ogólnopolska, która się przeniosła tutaj na nasz region, no to przecież zamieszki bydgoskie, to co się stało w ratuszu wówczas, no to zbulwersowało ludzi.
Jakie było wtedy nastawienie w zakładzie, na przykład w WPC-u, tak?
Potworne. Ze względu na to, że myśmy dysponowali w tamtym okresie, jak pamiętam, ulotkami pobitego Rulewskiego.
Te plakaty,
Rulewskiego, Łabęckiego, Bogwentowicza.
Tak. I to były plakaty, to były oryginalne rzeczy, które potwornie bulwersowały.
nagrania z tym krzykiem.
Natomiast
Wracając do Bydgoszczy, tam groziło strajkiem generalnym.
generalnym, tak.
Zakład był przygotowany, ludzie, taka atmosfera
Tak.
To jest maści się odbyło.
panowała.
U nas była taka sytuacja, że ja akurat pracowałem na ciepłowni w Kortowie. I jeżeli chodzi o zabezpieczenie ciepła, to było po naszej stronie, ale również sieć olsztyńska, bo później, jeżeli przejdziemy do po wprowadzeniu stanu wojennego, a szczególnie po 1989 roku, to tam się uwypuklą te możliwości, jakimi pracownicy, związkowcy dysponowali. Bo zakład sam to można obłożyć inną załogą dyrekcyjną, tak bym to nazwał, i zakład prowadzić. Natomiast myśmy mieli takie możliwości, gdzie udowodniliśmy, że pomimo to, że takimi ludźmi obłożyli węzły cieplne w ratuszu na przykład, to żeśmy odcięli ich trochę wcześniej, tego ciepła nie dostali. Tego nie przewidzieli. Także to tych możliwości było sporo. Ale tak to wyglądało na tamten moment.
Tutaj powiem jedną rzecz. Na przykład jesień, początek, to przecież walka o rejestrację. Cały kraj stanowił. Pierwszy strajk 3 października. Tu nawet pytanie było, jak to zrobić i tak dalej.
Mówimy o 80 roku.
O 80 roku to było potężne wydarzenie. Nie? Później uroczystości, wiesz, odsunięcie pomnika w Gdańsku, wiesz, gdzie też władza na głowie stawała, żeby do tego nie dopuścić. Myśmy wtedy byli tam przy tym odsunięciu.
Tu jeszcze było takie wydarzenie olsztyńskie, spektakl w Teatrze Jaracza.
W związku z tym związany to było takie głośne. Plus były sprzęgłe protesty ze względu na to, że ciągle krążyły fałszywki, jak zakładać branżowe, nazywano to dyrektorskimi związkami i tak dalej. Cała ta sytuacja została na bieżąco, na szczęście, dwa zespoły socjologów, profesor Marody i tegoż tutaj, co trzymam, Ireneusza Krzemińskiego, oni chodzili po większych i średnich zakładach całego Mazowsza, na bieżąco rozmawiali z ludźmi, od robotnika do dyrektora. To jest kapitalny materiał, pokazuje motywację, bo często było tak, jak znam taki zakład, zawsze jakiś taki głośny, wiesz, nic mu się nie podoba, krzyczy, no to przed załogę, tu bijemy, wynosimy dyrektora i od razu zostawał przewodniczącym, nie, bo był dobrym krzykaczem.
Jak wstawałeś z rana, czasami miałeś zajęcie na uczelni, to okry do domu wracałeś w trakcie zebrań.
I ja ciągle, ja wiesz, w zasadzie, wiesz, moja żona już tak nie do rejestracji była operowana, była operowana i ja poleciałem do szpitala, jak się czuję i od razu wyciągnąłem ulotki, to dzisiaj pamiętam, i ty zamiast się zapytać, jak się czujesz, to jej pokazywałem, że mam ulotki z zebrań założycielskich, ale atmosfera była taka, że na przykład w Zozie w Lidzbarku, oni mnie znali, nie, bo jest dziennikarze.
Do rejestracji to się wszystko nagrywa.
Pojechałem tam i doktor, Skoda, zapalony silnik, w holu otwarte drzwi, żebym miał jak uciekać, jak uderzą. Taka była atmosfera. Przecież były prowokacje, próby szarpania, nieznani sprawcy. Ludzie się bali, ale szli. To jest fenomen tego czasu.
Fenomen okresu tej Solidarności to było łączenie środowiska akademickie, robotnicze,
Tak.
Wszystko się połączyło.
studenckie, rolnicze,
Nie było, czy nie łącz się, prawda, ty nie wiem.
że Solidarność rzemieślnicza powstawała.
Także już.
Tak, to było tego nurtów było mnóstwo.
A jeszcze chciałbym jednak to wrócić do tego zakładu pracy, bo to jest zawsze to ciekawe.
Ale w oczywiście. Ja tam był tydzień, jak warfama.
Czy byście na przykład mieli takie odczucie, że nie wiem, wdajecie się za daleko w politykę? Bo takie zarzuty padały, tak jak czy wy w samym zakładzie zajmowaliście się sprawami związkowymi, sprawami pracowniczymi, czy wdawaliście się tak troszeczkę gdzieś tam też w politykę?
Były, tak, cały czas. A po co?
Z dzisiejszej perspektywy oczywiście też.
Nie, dzisiejszy, to od razu powiem, że W tamtym okresie, tu Wojtek już napomknął, co było do dostania, a szczególnie jak się miało wejścia i dojścia.
Tak.
Natomiast w tamtym okresie rzeczywiście sprawami związkowymi, trochę sprawami technicznymi firmy, bo to też mieliśmy na uwadze jako pracownicy, bo też widzieliśmy, co kiepsko funkcjonuje, nie?
Co jest złe.
No, łącznie z ciepłownią, która została przekazana.
I już na zakończenie, czy spodziewali się panowie wprowadzenia stanu wojennego? Czy wówczas 40 lat temu łudziliście się, mieliście nadzieję, że sprawy w Polsce można było załatwić inaczej? Oczywiście do stanu wojennego powrócimy w oddzielnej debacie. Będzie ku temu na pewno okazja, a dziś poproszę tylko o krótką wypowiedź podsumowującą pierwszy okres działania Solidarności w naszym regionie.
Czy przewidywano wprowadzenie stanu wojennego? Powiem tak, sytuacja była w całej Polsce bardzo napięta. I pamiętam wyjazdowe spotkanie w Wenecji pod Bydgoszczą, gdzie zjechali się przedstawiciele z całej Polski. Temu spotkaniu między innymi tam przewodniczył Jacek Kuroń i gdy z sali padły słowa: no a co się stanie, jeżeli Ruscy wkroczą, bo stoją przy polskiej granicy? To wówczas Kuroń z rozbrajającym uśmiechem powiedział: no każdy w swoim domu stoi przy tym oknie, które mu pasuje. Jakkolwiek ta wypowiedź, powiedzmy, no, w danym momencie uspokoiła część słuchaczy, jednak należy pamiętać również o tym, że wcześniej pokazywały się i to nagminnie ulotki wskazujące, jak się zachowywać, co robić, jeżeli Sowieci wkroczą. A dotyczyło to zmiany tabliczek w miastach z nazwami ulic, zmiany kierunkowskazów na rozjazdach, żeby po prostu wprowadzić destrukcję. Także przewidywania stanu wojennego, ja myślę, że mało kto przewidywał. Bardziej spodziewano się rozwiązania wewnątrz w Polsce, że do rozwiązania jakiegoś dojdzie, ale nie poprzez wprowadzenie stanu wojennego.
Oczywiście, dlatego że była potworna kampania kontr, wiesz, zohydzanie, wiesz, zarzuty potworne o destabilizację kraju. To dzień w dzień wszystkie media ówczesne bombardowały nas takimi informacjami. Taka atmosfera się gęsta zrobiła. Stąd później po Radomiu te spotkania i dyżury w regionie stałe, dlatego ja byłem, bo
No właśnie, po posiedzeniu Komisji Krajowej na początku grudnia 80
na ewentualny strajk generalny, nie? I te dyżury były, stąd ja byłem wtedy w nocy w regionie z tym teleksem, ale atmosfera była gęsta, tylko każdy od siebie, nie.
odsuwał.
Oczywiście, to znaczy, no myśli się, na pewno się coś wydarzy, to wisiało, ale dlaczego akurat jutro nie? To samo wejdą, nie wejdą. Myśmy się kłócili nawet u nas na uczelni, na zebraniach gdzieś, tu pamiętam te w Bydgoszczy, jak Rulewski mówi, to ty chcesz co, w trampkach na Rusa? Na zjeździe.
To taka anegdotka.
No to wejdzie, nie wejdzie, to były chyba najbardziej
Cały czas.
Było tak.
sławne od marca tak się ciągnęło, od wydarzeń bydgoskich.
Tak, cały czas na okrągło przecież mamy, no ale jak wejdą? Przecież oni już tu są, kontrargumenty, przecież mamy ich tutaj.
No mieliśmy w tym okresie.
No tak, no i to jak tu wejdą, skoro już są? <laughs>
Ale nam chodziło tak, no fenomen Solidarności tych 16 miesięcy pokojowej rewolucji, praktycznie kropla krwi nie padła w tym momencie.
No to jest nie... Oczywiście. No mówię, to wielka rodzina, a w rodzinie też są spory, kłótnie, ale to wewnątrz, to nie wychodziło na zewnątrz, mimo że... I to jest fenomen tego czasu, przecież każdy miał jakieś zdanie, wiesz, u rolników pamiętam, jak się kłócili, przecież no to ty jesteś, no to dlaczego cię tak gospodarstwo, to weź się za robotę, ty nie narzekaj. I w ten sposób, ale to było wewnątrz.
No przecież taki, wracając do uczelni, no WSP to miała swój argument, no zamknęły zajęcia, no ale no przecież WP czy MPS, no to miał instrument do walki silny, zakręcamy, tak?
Nie rozgrywano tego na zewnątrz, bo to źle. Tak, tak. Tak.
Jak w przypadku ogłoszenia na przykład strajku
Tym
No
generalnego.
bardziej, że jeszcze pominęliśmy jedną kwestię, że w tamtym okresie jednak zaczęły się już tworzyć sekcje branżowe.
kolej mieć.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękujemy.
Bardzo ciekawe wspomnienia.
Tak, bardzo ciekawe.
A jest ich więcej.
Dziękuję bardzo za udział w debacie.
Ja panu się buźka odwrotnie.
Dziękujemy.
Dziękuję.